Cześć, siemaneczko, dzisiaj pokażę Wam sztuczkę z nabojami. Oto co potrzebujecie. Ocet, łyżeczka, ewentualnie nie musi być. Nabój do pióra, nożyczki i czajnik. Jedną szklankę napełniam gorącą wodą. Musi być ona naprawdę gorąca. A drugą wypełniłem zimną. Pamiętajcie, zimna, gorąca. Teraz biorę nabój i odkręcam go. Ok. Teraz trochę atramentu. O. No bo to duża szklanka jest. Trochę tutaj. No i pozostałą część do szklanki z ciepłą wodą. Może tutaj, o. Okej. Patrzcie, dobra. Dobrze. Odkładam na bok. I widzicie, że w wodzie tutaj nie ma atramentu, mimo że wlałem. A w tym jest. To teraz po dodaniu octu, nie wiem, jak mam tego, że bynajmniej tutaj jest z tego. Dobra. I teraz po dodaniu octu z powrotem zmieni się na kolor niebieski atramentu. Patrzcie. Widzicie? To jest naprawdę zwykły ocet. Normalny, zwykły, pospolity ocet. Także myślę, że trochę dłuższy ten odcinek był i postawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się to podoba. To mnie zmotywuje do dalszej pracy. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, żebyście mieli dostęp do moich wrażeń, żebyście byli na bieżąco. Na razie. Cześć.